Cześć, witam Was serdecznie na kanale Wędkarski Challenge i zapraszam na kolejne wyzwanie wędkarskie. Gębuchna mi się śmieje, gębuchna mi się cieszy ze względu na to, że pierwszy raz od miesiąca jadę na ryby. Był urlop 3-tygodniowy, bez wędki. Raczej na urlop staram się wędek nie zabierać, poświęcam się rzeczom ważniejszym, sprawom ważniejszym. Natomiast wcześniej oczywiście jeszcze jakiś tam czas na przygotowań do wyjazdu, do urlopu. Dlatego czasu na ryby, na wędkowanie nie było, ale już nadrabiamy. Jadę na Wkrę, będę starał się złowić klenie, będę starał się złowić klenie na owoce sezonowe, na wiśnie, na czereśnie. W każdym razie klenie na Wkrze, będę starał się tam gdzieś podejść. Pokażę Wam, jak zbudowany jest zestaw, bla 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 bla. Wszystko tam się dowiecie, jak ja to tam staram się łowić, jak z tymi wiśniami, co ja tam robię, czy na haczyk, czy na kotwicę, jak lepiej i tak dalej, i tak dalej. A co jeszcze miałem powiedzieć? A, challenge miałem sobie wyznaczyć. Wyznaczam sobie challenge 30 cm minimum. O, tak sobie zróbmy i to będzie ciężkie dzisiaj, bo będzie patelnia dzisiaj straszna. Będzie, no, nie tyle, że będzie ciepło, będzie patelnia po prostu. Będzie patelnia, więc obawiam się, że czasu mamy niewiele. Jest godzina 5:15. Ja jeszcze nie dojechałem, mam jeszcze gdzieś około 60 km. Tak więc jeszcze chwila. No i dobra, 30-centymetrowy kleń na wiśnie. Owoce sezonowe, bo jeszcze czereśnie mam. To już bym was okłamał. No i dobra, lecimy.
No i dobra, dotarłem na miejsce. Zabieram się do rozkładania wędki podbieraka. Jak już będę miał wszystko rozłożone tutaj na górze, to dopiero zejdę pod brzeg. Zobaczcie, miejscówka jest przepiękna. Miejscówka jest bardzo ciekawa. Dobra. Biorę się za rozpakowanie sprzętu, a potem cichutko się ulokuję pod brzegiem i widzę, że coś żeruje tutaj w tych trawach. Więc może jest szansa na fajnego klenia. No dobra, lecimy. No i słuchajcie, nie mogę za głośno gadać, bo miałem ładne branie. Kurczę. Dobra. Daję połóweczkę.
Okej. W międzyczasie sobie strzelę drugą połóweczką. Jeszcze dwa kawałki. Ładnie tam bije szczupak. Pięknie, fajnie, w tych wszystkich w tych zaroślach.
Dobra, jest rybka. Słuchajcie, jest rybeczka. Skusiła się na wiśnie. Nie jest duża. Powolutku, żeby nie przepłoszyć tego, co tu może być. O, idzie w brzeg. Mamy klenia ładnego. O, żeby w brzeg nie poszedł. Dobra, wymęczę go tutaj. Nie pierdoli do wody. Dobra, wodujemy gościa. Jest. Oj. Piękny kleń, słuchajcie. Miazga. Miazga. Pierwsze wędkowanie po urlopie. Słuchajcie, ale miazga. Ale klenior. Piękny. Wow. Piękny klenior. No, challenge zaliczony, nie ma tematu w ogóle. Zobaczcie. Piękny klenior. Szybko go zmierzę. Na trawce. 30, 40, 43 centymetry. Słuchajcie, przecudowny. Dobra. Wypuszczam go. Wypuszczę go tutaj, trudno. Spłoszy to spłoszy.
Popłynął. Zrobił mi tu niezły kipisz, ale taktyka działa. Lecę, może następne wyjdzie. Chociaż na pewno nie szybko. Piękny klenik, 43 cm. Fajny. No i kończę w dniu dzisiejszym. Rozpoczęły się kajaczki. Dochodzi godzina 10. Niestety z doświadczenia wiem, że te kajaki nie wróżą niczego dobrego. No ale chwilę o wiśniowaniu, o łowieniu kleni na wiśnie, na owoce i troszeczkę o sprzęcie. Jeżeli chodzi o sprzęt, wędka 3,90, feeder 120 gram wyrzutu, czyli każdego feedera jesteście, takiego cięższego troszeczkę, jesteście w stanie zaadaptować pod łowienie kleni na wiśnie. Kołowrotek 4000, to jest akurat z Pro Passion, jego używam i do spinningu, i do feedera, i do właśnie takich zastosowań jak dzisiejsze, takiego wędkowania jak dzisiaj. Jeżeli chodzi o zestaw, słuchajcie, również konstrukcja bardzo prosta.
A już sobie oglądamy. Żyłka główna to jest akurat 0,20 i nic nie przeszkadzało, żeby walnąć ładnego klenia. Można stosować 0,18, to jest 0,20. I teraz tak, na żyłce głównej mam taki konektor Drenana do koszyczków. No i obciążenie łezka taka ołowiana, tu akurat 20-gramowa. Oczywiście dzięki temu, że to jest taki klips do wymiany koszyków, tak naprawdę, taka grafka do wymiany koszyków, mogę to obciążenie sobie zmieniać. Może to być obciążenie, no tak na takie mniejsze rzeki jak Wkra, z mniejszymi uciągami, do 30 gram, wydaje mi się, że maksymalnie. To się przesuwa oczywiście na żyłce. Dalej mamy stoper. Ja stosuję taki ala, no to taki do zestawów karpiowych. To jest chyba Quick Swivel z taką gumeczką silikonową i to jest, zobaczcie, mogę dzięki temu sobie szybko wymienić przypon na dłuższy. No i dosyć fajnie. Po zerwaniu przyponu też fajnie od razu można założyć gotowy przypon. O, tak to mniej więcej wygląda. I ta gumeczka dodatkowo nam pozycjonuje. Zobaczcie, jak to wygląda. Dzięki tej gumeczce musimy to całość mocno ściągnąć. O, już wam pokazuję. O, dzięki tej gumeczce, zobaczcie, zestaw, przypon się nie plącze. Po prostu odbija to od żyłki głównej, od toru żyłki głównej. I dalej przypon od 40 do 50 cm, to jest akurat przypon 0,14. Zakończony haczykiem. To jest jaki haczyk, to nie wiem, on jest taki wykrzywiony, fajnie to zacina klenie. Haczyk numer 4, stosuję dwójki, czwórki i szóstki. W zależności od tego, na jak duże owoce, duże porcje owoców i etc., tak? Żeby oszukać nieraz klenia bardzo ostrożnie żerującego, to daję szóstkę. I to jest chyba najmniejszy haczyk, jakiego używam. Silikon oczywiście, ten stoper silikonowy oczywiście po to, żeby nie osłabiać nam węzła przy krętliku. O, i to jest cały zestaw, jeżeli chodzi o wiśnie. Przynęty Wam pokażę. O, proszę bardzo, smakowite przynęty. I teraz może jeszcze pokażę Wam, jak pozbywam się pestki z tych wiśni. Przeważnie łowię na połówki, na całe raczej nie. I teraz prosta instrukcja. Używam do tego takiej igły do nawlekania karpiowej. Końcówkę w rękę i zaczynam pestkę z każdej strony Z każdej strony poruszać, że tak powiem, a potem od dołu ją, o. I przedzielam na pół i mam dwie idealne połówki. No i kończę w dniu dzisiejszym. Zaczęły się kajaczki, skończyło się wędkowanie. <clears throat> Szczególnie jeżeli chodzi o klenie, nie ma czego szukać. Szukać w momencie, kiedy te, przynajmniej z mojego doświadczenia, może macie inne, z mojego doświadczenia wynika, szczególnie na małych rzekach, że jeżeli już tam te kajaki zaczynają co minutę chochlować tą wodę, to już nie ma tematu w ogóle na klenia. Tak więc ten kleń też nie jest głupi, on się ustawia troszeczkę wcześniej przed tym, jak te kajaki zaczną żerować, szuka troszeczkę spokoju, więc ten poranek jest dosyć, jeżeli żeruje, to dosyć skuteczny. No i co? Udało się złowić fajną rybę. Miałem jeszcze drugie branie, którego nie przyciąłem. I zostałem niemiło poproszony przez tych przewoźników od kajaków, żebym tam wyjechał, bo to jest, oni tam zawracają, nie mają jak zawracać. Ja mogę to zrozumieć, no, niezbyt miłe było forma tej prośby. Tak jakby im się to należało w ogóle, że oni tam zawracają i on mówi, że tam jest teren prywatny praktycznie, bo to tam oni zawracają, więc no jak zawracają, to jest prawie teren prywatny, a nie publiczny. Nie? To jest w ogóle jakaś chorowizna. Tematu nie podjąłem, tym bardziej, że i tak już stamtąd odjeżdżałem. Co jeszcze? O zestawie Wam opowiedziałem, jeżeli chodzi o... Nie wiem, czy opowiedziałem Wam, dlaczego w ogóle i że ma to znaczenie, że stosuję taki kształt obciążenia. Dla mnie ma to znaczenie. Kiedyś stosowałem takie typowe, takie trumienki, jakieś tam inne te ciężarki o innych kształtach, jakieś takie owalne. Niestety one robią dużo zamieszania. Dobrze zarzucona łezka powoduje, że wpada ona w wodę dosyć, trochę ciszej. Nie mówię, że bezszelestnie, bo tak się nie da, ale wydaje mi się, że mniej to płoszy, w szczególności ryby, w szczególności przy kleniowaniu. No i co? No i chyba tyle z ciekawych rzeczy. Powrót na YouTube'a udany, jeżeli chodzi o taki powakacyjny, z czego się cieszę. No i co? Komu się podobało, zapraszam, dajcie łapkę w górę. Motywuje mnie to do kręcenia nowych filmów, do wymyślania nowych challenge'y. Na dole dla osób nowych jest przycisk subskrybuj, kliknijcie, będziecie dostawać informacje o nowych filmach, a ja się z wami żegnam. I już teraz zapraszam was na kolejny odcinek na kanale Wędkarski Challenge. Trzymajcie się, cześć!